Cześć! <laughs> Dzisiaj witam Was w pierwszym dniu Vlogmasa. Ten film zobaczycie nie wiem kiedy, <laughs> albo dzisiaj. Dzisiaj jest 30 listopada, albo już jutro, 1 grudnia. Jest to mój pierwszy vlogmas i mam nadzieję, że wszystkim <laughs> przypadnie do gustu. Pozdrawiam.
Ja, jak widzicie, renderuję dla Was filmik i myślę, że zajmie mi to dzisiaj cały dzień, ponieważ jeszcze muszę opublikować jeden wpis na blogu. On co prawda jest już gotowy, ale myślę, że wybranie zdjęć i naniesienie poprawek zajmie mi kilka godzin, więc pewnie będzie wieczorem. Jednak dzisiaj wrzucę inny filmik, ten, który robię w tej chwili, o tym, jak wyczyścić spalony czajnik bez chemii, ale to już na pewno widzieliście, więc myślę, że pierwszy vlogmas pojawi się 1 grudnia, czyli jutro.
Idziemy na spacerek? Co? Chcesz iść na spacerek? Idziemy na spacerek, Leon? Chodź. No chodź.
Taki ze mnie youtuber, że zapomniałam nakręcić zachód, ale zobaczcie, jak ślicznie to wygląda. I zobaczcie w ogóle, jak jest ciemno, a jest dopiero 20 po czwartej. To są kominy od wrocławskiej elektrociepłowni. Ślicznie. I w ogóle znowu mi się zepsuły lampki na balkonie. Nie wiem, o co chodzi, ale się nie zaświeciły, a powinny. Chyba że to jeszcze nie ich pora, ale zobaczymy zaraz. Uwaga. Uwaga. O, są. Tylko ja nie lubię, jak one się ruszają. Zaraz. No właśnie, znowu się programator zepsuł, więc musimy zostać przy takim. Lampki na balkonie mamy cały rok, <laughs> więc to, że jest okres przedświąteczny, wcale nam nie przeszkadza. To znaczy właściwie to nie ma żadnego znaczenia. O, proszę bardzo. Ślicznie.
Witajcie ponownie. <laughs> No cóż, jest bardzo późno. Ja nawet nie zdążyłam się dzisiaj jakoś ogarnąć. Myślę, że dzisiejszy vlog zakończę właśnie w tym momencie, ponieważ muszę go jeszcze zmontować, a cały czas pracuję na kompie i to jeszcze pewnie potrwa. Bardzo proszę, żebyście dali mi znać, czy ten oto pierwszy film, mój pierwszy vlogmas przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, to standardowo zostawcie łapkę w górę i możecie też napisać <laughs> jakiś komentarz, żebym wiedziała, o, przepraszam, czy wszystko jest ok. Tak, ja wyglądam <laughs> tak. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli obchodzicie święta, to mam nadzieję, że czas oczekiwania na nie będzie dla Was wesoły, że święta spędzicie w zdrowiu i w pełnym składzie, tak jakbyście sobie tego życzyli. A dla tych, którzy nie obchodzą świąt lub mają podobne podejście do mojego, czyli przyjmują wszystko na spokojnie, życzę, żebyście byli po prostu zdrowi i żeby spełniły Wam się Wasze marzenia, więc no cóż, mam nadzieję, że ten miesiąc spędzimy wspólnie, tego jeszcze nie wiem. W każdym razie dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia. Cześć!